To będzie teraz boleć, słuchajcie. dziesięć razy czterysta. Ajajajaj. Fabian świeżo, nie? <laughs>
Ale nogi już tak nie.
Teraz zaczynamy się szybkim tempem. Trzeba się troszkę bardziej dogrzać, aby nie było zaskoczenia dla organizmu. Dzień dobry, dzień dobry, witamy Was na kolejnym naszym treningu. Dzisiaj całkowicie nowy trening. E, przyznam, że taki podpatrzony ze Stravy od innych zawodników z zagranicy, no i coraz częściej nasi polscy biegacze, nawet amatorzy sięgają po ten trening, więc e, będzie się działo troszeczkę nowego. E, wprowadzimy w ten nasz trening i ja, trenując już ponad dwadzieścia lat, e, pierwszy raz coś takiego będę biegał. Na trening zaprosiłem Fabiana, mojego zawodnika najmłodszego chyba. <laughs> E, z życiówką trzydzieści dwie minuty na, na dychę, więc tutaj e, będziemy się dzisiaj troszeczkę pościgamy i zobaczymy, jakie będą odczucia tego treningu, więc zapraszamy Was na, na trening. Słuchajcie, w planie treningowym jest dzisiaj e, pierw taka wytrzymałość tempowa, można powiedzieć nawet taka wytrzymałość startowa, wytrzymałość szybkościowa, jak zwał, tak zwał. E, będziemy biegać cztery setki, dziesięć razy czterysta metrów, później bieg ciągły sześć kilometrów e, i dziesięć razy czterysta metrów później jeszcze dowalimy, więc czternaście kilometrów samego, samego akcentu, więc sam jestem ciekaw, jakie będą odczucia. Fabian, gotowy?
Gotowy.
No, to zaczynamy i mam nadzieję, że razem z nami będziecie się dobrze bawić. My robimy rozgrzeweczkę trzy cztery kilometry i będziecie mogli zobaczyć cały nasz trening, jak to wygląda i nasze odczucia. Więc my ciśniemy. trzy cztery kilometry, zrobimy sobie taką tutaj pętelkę. Ta pętelka ma trzy kilometry. Potem tu wrócimy, tam będzie start i meta i te cztery setki będziemy wracać tym z powrotem.
Spoko, no spoko. A tam szóstkę też jak będziemy biegać? Nie.
Szóstkę myślę, że zaczniemy sobie tam.
No.
Eee, I kilometr w jedną stronę i z powrotem. Albo półtora kilometra w jedną i w drugą, czyli takie dwie rundki będą, nie?
No dobra, no. No.
Bo tam mam kilometr odmierzony, a tak to tą szóstkę sobie na G P S-ie odmierzymy. To tam już na tej szóstce, wiesz, te dwie trzy sekundy aż takie duże różnicy nie zrobią, nie?
Dobra.
To myślę, że tam po trzy czterdzieści polecimy tą, tą szóstkę.
O, no spokojnie, to dobra.
A jakby było ciężko się okazało?
A po ile te, te? Po te, te cztery sety po ile powiesz?
No tak myślałem, minuta czternaście zacząć, minuta dwanaście, tak trzy zero pięć, trzy dziesięć, tak żeby, żeby nie szybciej, nie?
Zero pięć, no, to już mało, no.
Co?
No, to już mało, no spoko.
No, no, no to znowu. <laughs>
A te drugie tak samo, czy szybciej? Nie, tak samo.
Spoko, no.
To drugie, no zobaczymy, jak będzie nam szło. Jeżeli będzie nam ciężko, to zmienimy potem na jakieś trzy setki czy coś takiego, nie?
No, dobra. Ogarniemy.
O to chodzi, żeby się zakwasić. Wydaje mi się, że w tym treningu też chodzi o to, żeby, żeby troszeczkę właśnie nabrać tej prędkości, wiesz, na tym zakwaszeniu potem jeszcze, jeszcze taki większy troszeczkę przycisnąć i żeby przejść właśnie na, na, na swoje tempo takie tlenowe, nie?
Wiem, wiem, wiem. No.
Więc zobaczymy. Dobra, e, czekaj, no G P S-a nie naładowałem. Tak tu rozmawiamy sobie, rozmawiamy, a G P S nie naładowany. A jeszcze prawie targa i pana ciepła pogoda, bo dzisiaj dziesięć stopni, znaczy ciepło, wiadomo. W ciepłym klimacie byłoby jeszcze cieplej. Dobra, zaczynamy. Rozgrzeweczka po cztery dziewiętnaście, czwóreczka. Teraz się rozgrzewamy, parę krążeń. Oczywiście rozciągania, troszkę mobilności. No i ciśniemy, będziemy tu cisnąć. Jeszcze muszę znaleźć sobie tutaj odcinki, bo mam tu zmierzone co do, co do metra, nawet co do centymetra. Więc muszę zaraz gdzieś tutaj wdrożyć poszukiwania. A się rozgrzewam i będę patrzył na swoje oznaczenia. To nie wiem, czy tutaj jest. O, tak, to będzie tutaj. Przez zimę, przez zimę się zepsuło. <laughs> Zepsuło. Zmazało. Zaznaczyłem, że Fabian widział. Trzeba z baku spuścić.
Słyszałeś?
<laughs> Z baku musiałem spuścić.
O.
Pomagają ci te noski, czy nie?
Trochę tak w sensie nie wiem, czy pomaga, czy nie, ale tak jakoś lubię, bo ja też mam alergię, mam ciągle zapchany ten nos, nie?
Ale co, czujesz jakiś tam? Masz jakiś zapach, czy?
No takie jak założę to od razu, to mi tak trochę czuję, że ten powiększę jakby.
Ale co, że rozszerza ci drogi, tak? To?
Tak, no. I mogę, wiesz, wciągnąć powietrze nosem, a tak to nie mogę.
Aha. Ale teraz jak biegniesz, to co, oddychasz buzią czy nosem?
Nie no, jak biegam jakieś odcinki, to wiadomo, że nosem, to wiadomo, że buzią, nie?
Yy, buzią, nie?
Przecież to nie ma szans, nosem się udusi. Nie?
No jestem ciekaw, jak dzisiaj będę się czuł po tym wczorajszym trenażerze. Wczoraj naprawdę mocne zmęczenie. Jeszcze basen miałem po południu.
Dwa kilometry, nie?
<laughs> A to tak, no ale to spokojnie.
Pływałeś?
Nie, nie całe dwa kilometry, tysiąc sześćset metrów może wyszło. Siedzi mi trochę w żołądku Vitargo z przed treningiem. Znowu dzisiaj za późno zjadłem śniadanie, zanim się wyrobiłem. Ale mam nadzieję, że w trakcie się strawi. Nie będę tego aż tak czuł. Nie jest najgorzej, ale na rozgrzewce trochę czułem, że mógłbym troszeczkę być mniej najedzonym. Tak na weekend jajeczniczka wpadła. A to co jadłeś, Fabian, przed tym? Co jadłeś? Przed treningiem?
Owsiankę, owsiankę.
Owsiane? O której?
Siódma trzydzieści.
Ósma trzy, no to dwie godziny przed treningiem.
Zaczyna być taki stan, zaczyna się rozgrzewać, się tym bardziej nie chce. Też tak masz nieraz? <laughs>
Ja w sumie nie, jak już mam tak rozgrzewkę, to już się zaczynam tak, wiesz, motywować.
Teraz zaczynamy się szybkim tempem, bo cztery setek, nie ma, nie ma tutaj co na zawodach. <laughs> Trzeba się troszkę bardziej dogrzać, aby nie było zaskoczenia dla organizmu. Ok, parę skipów, rytmów i ciśniemy z robotą. Jak widzicie, każdy ma swoją rozgrzewkę. Na pewnym poziomie sportowym już każdy musi dostosować do siebie. Są zawodnicy, którzy potem muszą się wyciszyć, są zawodnicy, którzy muszą z kimś rozmawiać, być w otoczeniu. Myślę, że ja też takim jestem. Ale zawsze musi być choć chwilę tego czasu na tą koncentrację treningu, bo trzeba umieć to wypośrodkować wszystko, żeby właśnie na starcie samym być skoncentrowanym, bo często właśnie czy to w maratonie, czy po maratonie, wbrew pozorom możemy popełnić wiele błędów na samym początku i zaprzepaścić całe przygotowania. Jeżeli to jest ważny start, choćby nawet upadek, albo po prostu za szybko zaczniemy, no i co? I potem jest zakwaszenie organizmu i nie mamy z czego ciągnąć. Okej, ja cisnę rytm i zaczynamy zaraz. Stamtąd będziemy zaczynać. Fabian, powoli w tamtym kierunku. Ja robię rytm i zaczynamy robotę. Fabian, w związku z tym, że jesteś znany z tego, że za szybko zaczynasz, <laughs> to ja zacznę.
No spoko.
Lepiej zacząć ten trening wolniej, żebyśmy go skończyli, bo jest ciężki, naprawdę. Taki się wydaje, a odczucia poznacie na koniec treningu.
Dobra, nie ma co czekać, to długi trening, więc tak jest, tak godzina biegania, nie? Zobaczymy, jak nam pójdzie. Dobra, zobaczymy. Lecimy na razie, ważne, żeby nie przeskrobać na początku i będziemy cisnąć.
Skąd, skąd zacząłem?
Tu masz linię ten z tym słupem, tę linię i powiem tam, tam gdzie pokazywałem ci, zaznaczymy sobie, nie?
Aha, z tej linii. Dobra, no. Spoko, no.
Zaczynamy, lecimy. Piąty.
Ile to było? Który był?
jeden, czternaście, czternaście, ósmy.
Już osiem za nami?
No.
Wow.
O, jak się czujesz? Świeży to szybko mija.
Dziewiąty, dziesiąty.
Trzy, dwa.
Zaczniemy ciągły.
I kurwa najgorsze za nami.
Nie, jeszcze druga seria.
Tak.
I teraz odpoczywamy. Będzie teraz boleć, słuchajcie. dziesięć razy czterysta. Ajajajaj. Fabian świeżo, nie? <laughs>
Ale nogi już tak nie. Oddechowe tak, ale...
Daję, daję. Fajny trening. Zobaczymy, co dalej będzie.
Jak to skończymy, to będzie?
Jak skończę, będę się cieszył.
Dobrze. dwadzieścia razy czterysta, sześć kilometrów ciągłych.
No. Ale bomba. W ostatnich dwóch odcinkach pojawił mi się wczorajszy trening. Po prostu nie da rady było przyspieszyć. Nogi jak z waty. Ale tak dobrze. jeden trzynaście, ostatnie te czternaście trochę puściłem. <coughs> Fabian mocno. Ile pobiegłeś ostatnio?
jeden sześć.
Kurwa mocno. Widzisz, pak, ja teraz pobiegłem trzydzieści dwa, czterdzieści cztery, to jeszcze z wieloma błędami, za szybko zacząłem.
No.
To patrz, czy ty nie jesteś gotowy na trzydzieści dwa?
No nie, jeden, jeden siedem, jeden.
Poniżej spokojnie, dopracować to i trzydzieści jeden. Fabian śmigasz, tylko żeby to wytrzymać. A Damian już raz zasuwa na treningach, a na zawodach. <laughs> Nie było źle, ale w treningu wychodziło szybciej. Dobra, krótkie podsumowanie, słuchajcie, jak widzieliście, długi trening. Ile to Fabian wyszło? Ponad godzinę, bo ja nie zatrzymałem.
siedemnaście trzysta.
Ile?
siedemnaście trzysta.
siedemnaście trzysta metrów samego akcentu. Więc było co robić. Ogólnie czternaście kilometrów w samym akcencie. Dla przypomnienia było dziesięć razy trzysta, czterysta metrów, zgodnie z planem. Potem trzy minuty przerwy. Aha, na czterysta było czterdzieści pięć sekund przerwy. Biegaliśmy tak od minuta dwanaście, czternaście, nawet tam niektóra piętnaście się pojawiało. Ale dużo jeszcze kręciliśmy koło minuty czternaście. Przerwa około czterdzieści pięć sekund i później trzy minuty truftu, około sześć zero na kilometr. sześć kilometrów po trzy trzydzieści sześć, pięć nam wyszło, nie?
trzydzieści pięć.
Ostatnio po trzy trzydzieści, fajnie. Potem odzyskałem trochę siły. Myślałem, że na początku tego ciągle nie skończy się tego treningu, że będzie ciężko.
Płynie dyszka dziesięć razy czterysta metrów do wykonania. Pierwsze dwa mi się bardzo dobrze biegało, potem już faktycznie ten kwas mi się wylewał i takie nogi z waty. A tobie jak się trening podobał, Fabian?
Bardzo fajny. Długi dosyć, ale biegało się bardzo dobrze.
Ale takie mocne zaczęcie, prawda? I co później tak czułeś? Czułeś takie ten?
Najbardziej nogi, łydki czułem, a oddechowo bardzo dobrze. Jedynie wiadomo, na ostatnim trochę.
Powiem ci, że dzisiaj chyba za bardzo obiektywny nie będziesz z tego względu, że dobrze się czułeś. Ja się źle czułem i w sumie na tym pierwszym ciągu miałem coś takiego nieraz na zawodach właśnie, że ten, że jest takie zmęczenie na którymś kilometrze i fajnie to utrzymać, ale dobrze, że nabrałem później chęci, motywacji na kolejną część treningu, bo się bałem tych dziesięć razy czterysta.
Tak, tak, tak.
I miałem rację, bo bolało. Dobra, mamy pomysł na następne takie treningi. Jak widzieliście, całkiem inny trening e, niż dotychczas. Dużo osób zaczyna tak biegać. Kto przegląda Stravę, to widzi, jak tam najlepsi zawodnicy, zawodowcy, amatorzy z zagranicy, nawet już w Polsce dużo osób taki trening biega, że na początku szybsze odcinki, potem przechodzą do dłuższych odcinków i starają się utrzymać czasami tę prędkość nawet startową, czy po prostu jakiś tam trzeci zakres, e, więc, czy nawet drugi zakres, e, więc my tutaj się tak połączyliśmy. Mam pomysł na następny trening e, już, aby dalej to ciągnąć, bo pamiętajcie o to, żeby zawsze ten już jakiś ten schemat był tego treningu, i, ale takim schematem będziemy trenować, ale mocna robota, naprawdę, siedemnaście kilometrów było co robić, nie? Dobra, my idziemy truchtać, jeden kilometr trzeba to roztruchtać, żeby nogi troszeczkę odpoczęły, żeby ten kwas wszedł, to zmęczenie, rozluźnić nogi, no i tyle. Trenujemy dalej. siedem tygodni do Maniackiej zostało, nie?
Coś takiego.
Dokładnie, my trenujemy w Polsce w tym roku. Yo!